Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę, dziesiątego listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to ósemka pentakli, a więc karta z żywiołu ziemi to po pierwsze wymagająca cierpliwości, metodycznego podejścia, takiego to jest karta takiego dopracowywania wszystkiego, dopieszczania, dogładzania, nieważne nad czym pracujemy, czy to jest praca e, rąk własnych, czy to jest projekt, nad którym, nad którym pracujemy, czy książkę piszemy, czy cokolwiek innego robimy. Dziś warto przyjrzeć się bliżej temu, tak? Co jeszcze wymaga takiego dopieszczenia. I to w ogóle jest bardzo dobry pomysł, jeżeli nad czymkolwiek pracujemy i w każdym działaniu jest przynajmniej kilka czynności, czy w każdym projekcie jest przynajmniej kilka czynności, które musimy robić. I jak naprawdę nie mamy weny do pisania, do, nie wiem, do zrobienia czegoś, co akurat musimy, warto to zostawić i przyjrzeć się innym aspektom, ale tego, tej samej sprawy, tego samego projektu. To jest właśnie dogładzanie, dopieszczanie, doprecyzowanie tego, co jeszcze wymaga naszej uwagi. I taka jest właśnie, taka jest właśnie energia ósemki pentakli. Takie, takie planowane, czyli rozłożenie sobie tego wszystkiego na czynniki pierwsze, poukładanie być może tego od nowa, rozplanowanie tego. To są wszelkie takie działania, które właśnie prowadzą do, do takich działań, do, do, do takich, do dobrych rezultatów, tak, żeby cokolwiek można, mogło ujrzeć na przykład światło dzienne. Natomiast w odniesieniu do finansów, bo jesteśmy w żywiole ziemi, w materii, ta karta też odnosi się do takich pewnych posunięć finansowych, ale one są dosyć ostrożne, one są dosyć mało ryzykowne, więc jeżeli to są inwestycje, które naprawdę mają dość duże ryzyko, to to nie jest najlepszy czas. Dziś warto przyjrzeć się swoim finansom, jak one wyglądają i w jakim są stanie i, i ewentualnie wtedy dopiero będzie można coś zaradzić, więc to poukładanie sobie tego jest dzisiaj naprawdę kluczowym elementem. My jesteśmy w talii Nicoletta Ceccoli Tarot, przyjrzyjcie się, tak ona wygląda. Tą talię naprawdę dobrze jest oglądać z bliska, aż żałuję, że nie są karty trochę większe, bo, bo to naprawdę bardzo ciekawe wyobrażenia tarotowe. Natomiast w tej talii oczywiście by, by wszystko, co powiedziałam wcześniej, to uczenie się jak najbardziej, tyle że w tej talii, czy w tej konkretnej karcie uczenie się nowych doświadczeń, czy doskonalenie jakichś nowych umiejętności być może będzie na, wymagało kogoś, kto będzie mógł nam pomóc, kto będzie mógł nas nauczyć czegoś i od kogo będziemy mogli się nauczyć na podstawie tej osoby doświadczeń. Dlatego warto dzisiaj skoncentrować się na, to się tak teraz potocznie albo tak branżowo nazywa sparring partnera, tak? Czyli kogoś, z kim będziemy mogli przedyskutować, przeanalizować. Często ktoś, kogoś, kogo my czasami odbieramy jako bardzo krytycznego, ale to jest taka naprawdę konstruktywna krytyka, szczególnie wtedy, kiedy sami o nią poprosimy. Więc dziś będzie dobrze przegadać ten temat, przedyskutować, dlatego że dzięki temu będziemy mogli nauczyć się jeszcze więcej. Albo działajmy w drugą stronę, bo być może jesteśmy osobą, która jest postrzegana jako autorytet, albo mamy dużą wiedzę w jakiejś dziedzinie. Podzielmy się tą wiedzą, przekażmy ją właśnie w taki sposób. Dzięki temu to też ta energia pójdzie dalej, to po pierwsze, a po drugie będziemy mogli wesprzeć też kogoś. I wtedy nie będzie nam też sprawiało problemu poprosić o tą pomoc, o opinię, może niekoniecznie o pomoc, ale właśnie o opinię tej drugiej osoby. Dlatego ta karta jest taka, taka ważna, nawet nie tylko w tej talii, ale w ogóle jest bardzo ważna, ponieważ my często o tym zapominamy, że my możemy kogoś poprosić o pomoc, możemy sami tą pomoc też zaoferować, a takie pytanie, które dobrze jest sobie zadać, to czy zapewniamy sobie właśnie możliwości do rozwoju, warunki do rozwoju. I to jest jeden z elementów tego warunku do rozwoju, tak? Poproszenie kogoś o pomoc, zainspirowanie się kogoś, przedyskutowanie tematu albo rzeczywiście przekazanie wiedzy dalej. Niemniej jednak koncentrujmy się na tym, żeby jeżeli pracujemy nad czymś, działajmy w sposób metodyczny, powolny, w sensie to nie o to chodzi, że mamy się wlec jak flaki z olejem, tylko żeby to zrobić w sposób metodyczny. Żywioł ziemi naprawdę nie działa szybko, to jest metodyczne podejście, a żeby mogło być metodyczne, musi być przemyślane. Czasami do takiego poukładania wszystkiego będziemy potrzebować innej osoby, która będzie mogła nam podpowiedzieć, czy przekazać swoje doświadczenia. I dzięki temu będziemy mogli nauczyć się więcej. Nie pospieszajmy dzisiaj żadnych spraw, działajmy w taki sposób metodyczny i przyjrzyjmy się temu, nad czym pracujemy. To naprawdę jest świetny sposób, czy świetny moment na to, żeby, żeby sobie to wszystko poukładać, żeby wyłapać te elementy, które są tak zwanym słabym ogniwem. I myślę, że dzięki temu wszystko, nad czym pracujemy, będzie nie tylko łatwiejsze, ale w końcu będzie też mogło ruszyć dalej, rozwinąć się jeszcze dalej. Także jeżeli oddajemy pracę na przykład dzisiaj, czy w jakimś najbliższym czasie, to warto jeszcze raz ją, ją przejrzeć i czasami nawet zasięgnąć opinii innych, dlatego że to będzie naprawdę bardzo wartościowa wskazówka. Trzymajcie się, pa!